Cześć, dzisiaj chciałabym Wam pokazać dziecięcy album podróżniczy. Nie lada wyzwanie połączenie motywu pierwszego roczku chłopca z jego licznymi podróżami, które miał przyjemność odbyć razem ze swoimi rodzicami. Album przekrojowy, dość rozbudowany. Połączyłam tutaj bardzo dużo różnych kolekcji, więc nie wymienię Wam ich w tym momencie, ale chciałabym, żebyście zobaczyli, jak prezentuje się środek. Mamy tutaj bardzo dużo miejsca na zdjęcia, mnóstwo dodatkowych klapek, kieszonek. Album w zamiarze miał pomieścić nie tylko zdjęcia, ale też rozmaite pamiątki z podróży. Dlatego też znajdą się tutaj kieszonki na bilety, ale o tym zaraz. Tutaj to, co widzicie, to jest taka klapka zamykana na kółko, w którym jest wbudowany magnes. I ten mechanizm stosuję w całym albumie kilka razy, co będziecie mogli zobaczyć, bo pokazuję to na samym obrazie. Tu na tej kieszonce zmieści się zdjęcie 9 na 13. Ja wszystkie swoje albumy projektuję na zdjęcia 9 na 13, czasami na 10 na 15. Uważam, że takie zdjęcia 9 na 13 i tak są bardzo duże, więc bardzo fajnie wyeksponują się w albumie. Tutaj jest wspomniana kieszonka na bilety lub inne pamiątki tak naprawdę z podróży, jakie przewozi rodzina. Miejsce na dodatkowe zdjęcia. Tutaj są takie klapki. Tutaj w tym albumie dużo zastosowałam magnesów tak naprawdę, więc wszystko sprawnie działa. Na tej stronie wycięte jest kółko, w które można wpasować zdjęcie z pierwszego tudzież kolejnego lotu. Jak wspomniałam, w albumie jest mnóstwo dodatkowych poukrywanych zakładek i tam przed chwilą widzieliście taką klapkę, która jest właściwie troszkę tak ukryta, że można było jej nie zauważyć. Tutaj mamy książeczkę, właśnie teraz ją zasłoniłam, pokazując, że tak naprawdę ten kawałek taśmy mocującej magnes zasłoni zdjęcie. Nie chciałam tutaj doklejać już żadnego papieru, bo na tych dwóch stronach i tak bardzo dużo się dzieje, a tak naprawdę zdjęcie praktycznie zasłoniłoby cały ten papier, ponieważ jego wymiary są idealnie dopasowane do zdjęcia 9 na 13.
W ogóle to niestety nagrywam ten album wieczorem przy wieczornym świetle żółtej lampki. Jakkolwiek się staraliśmy, żeby nie mieć żółtego światła w domu, no to <laughs> niestety tak to wygląda przy nagraniu o tej porze. Więc mam nadzieję, że uwierzycie mi, że album naprawdę ma fantastyczne, soczyste kolory. Niekoniecznie takie lekko przydymione, jak to widać na filmie. Na tej stronie mamy dwa miejsca na zdjęcia, które można wsunąć, tak jak pokazywałam tą czarną kartką. Ta czarna kartka jest większa niż zdjęcie 9 na 13, bo to jest tak naprawdę mata na zdjęcia, czyli ma po centymetr więcej z każdej strony długości i szerokości, więc tym się proszę nie sugerować. Tu widzicie kopertę zamykaną na magnes. Tutaj jest książeczka rozkładana na zdjęcia, a do koperty można wsunąć jakieś pamiątki z podróży, niekoniecznie już fotografię. Za kopertą też można na tę matę podkleić z dwóch stron zdjęcie, włożyć jeszcze jakieś dodatkowo, także naprawdę album, tak jak wspominałam, pomieści bardzo dużo zdjęć z podróży. Tutaj docelowo strona na urodziny, ale oczywiście mogą tu się znaleźć dowolne zdjęcia. Na przodzie była kieszonka, w środku dodatkowe maty, na skrzydłach drzwi też można dokleić zdjęcia. Tutaj na kieszeni też się zmieści 9 na 13 zdjęcie. No i oczywiście jak w każdym albumie, w każdej ze stron są podwójne maty na dodatkowe zdjęcia.